No, to witajcie widzowie. Oto seria druga na moim kanale i będą tutaj wyzwania od was. Dzisiaj mam przygotowane 3 zadania z mojej gildii, ale właśnie pod odcinkami z wyzwań będę dobierał osoby, które wyzwania mi dadzą. Chodzi o to, by te zadania były wykonalne na mój poziom, bądź coś tego typu, więc zadawajcie pod tymi odcinkami zadania. Ja spod najnowszego będę zawsze wybierał zadania, także zapraszam do komentowania. I co? I zaczynamy! Zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze zaczniemy, zapraszam do używania mojego kodu /promo GozdziX. Kod jest dla nowych graczy, dzięki niemu dostajecie dodatkowego expa oraz potkę na start. Więc więcej nie przeszkadzam, miłego oglądania. No to pierwsze zadanie zada mi sam lider naszej gildii. Co masz do mnie do zrobienia?
Zabij 50 magów na opętanych, używając shaderów przy tym. I nie pijąc potek.
Może to być bardzo dobre wyzwanie, ale podejmę się tego. No dobra. Mamy teraz zadanie od Papitka, więc kazał nam zabić opętanych magów. 50 z tego co pamiętam. Więc bestiary, ile ich mam? Opętany mag. 49, czyli muszę dobić do 99. Czekaj, zobaczymy jak tam drop. No to open world zjadamy i bawimy się. Niestety nie wykonam to zadanie z shaderami, gdyż mój komputer woła o pomstę do nieba, więc taki minusik. Ale 50 magów postaram się zabić, żeby nie było. Powiem wam, ci magowie to jednak wyzwanie, no bo nie mogę ich robić masowo, no bo mają za duży damage, za dużo i jeszcze dashują, także jak on mnie uderzy tym swoim skillem, to może być kaplica. Ale myślę, że dam sobie radę z tą 50. No i dalej przy okazji te skoki. W poprzednim zadaniu te skoki były, teraz też są, także uroczo, uroczo, że tak powiem. No ale nic, ja się bawię w zabijanie. No, ja tu zabijam, a ty widzu, jeśli ci się podoba mój content, zostaw tego suba, lajka, komentarz. Ciebie nic to nie kosztuje, mnie uszczęśliwi, także nikt na niczym nie traci. A teraz bawcie się dalej. Zobaczcie, jakie piękne zadania. No nie jest zbyt kolorowo. Zabiłem ich kilka. Jestem otarty o życie, także chyba trzeba będzie się podkować, chociaż no nie wiem. Postaram się nie, ale no zobaczymy jak będzie, nie?
No, powiem wam, ostatnio chciałem se nagrać na shaderach, ale z tego co widzę to... No nie wiem, postaram się wam zabić jakiegokolwiek. Ale jak widzicie, moje FPS-y wzywają mnie do grobu, więc zabiję tego jednego, żeby zobaczyć tylko, jak to wygląda, a resztę normalnie, bo z tego co widzę to no jest ciężko, no naprawdę jest <laughs> ciężko. Choćbym chciał wam nagrać na tych shaderach, to tak ładnie to wygląda, ale niestety mój komputer nie jest jeszcze przystosowany do takich pięknych shaderów, że tak to nazwę. Więc wracamy do zwykłej gry. No i dobra, mamy to. Bestiary. I nawet trochę się zagalopowałem, ale zadanie wykonane. 50 magów, a nawet i 53. A cały drop, no to sami widzicie, nie powala. Potek trochę miałem swoich, więc też tam ze dwie albo trzy mi doszły, więc zadanie wykonane. No to mamy jeszcze naszą słodką gildyjną kaczuszkę. Rokot, co przygotowałeś dla mnie?
Przygotowałem dla Ciebie zadanie, w którym musisz pokonać samotnie Elite Dungeon Labirynt. No i do współpracy, żeby wejść, wiadomo, musisz sobie przygarnąć mnie, Magdę bądź kogoś innego z naszej gildii.
No, dosyć ciekawie. W sumie może wydrobię przy okazji jakiś kamień ewolucji albo róg Minotaura? Czemu nie? Podejmę sobie się tego. Więc lecę robić. Na razie. Dobra, mamy kolegę, oczywiście on nam pomaga. Musimy jakoś to wystartować. Także jeszcze raz dziękuję. A, już bym się pomylił. Widzicie? Także lecimy. Kolega się wylogowuje. Pięknie. I jesteśmy sami. Zabójczy patyk w ruch. I lecimy. Myślę, że nie będę miał problemu z tym labiryntem. Jak tak patrzę, no nie biją mi jakoś specjalnie dużo. Przy okazji sobie robimy też questa na skoki. Jak widzicie, mam 5000 skoków do zrobienia. Więc trochę sobie ich pobijemy i poskaczemy przy okazji. No, mi nawet pomagają, bo skoki mi się nabijają, także... Ale nie biją jakoś specjalnie dużo. Jeden strzał. I praktycznie wszyscy padają na tego jednego strzała. Pięknie. Także lecimy dalej. Ja myślę, że dam radę zrobić sobie to zadanie, które dał nam Rokot. Ale zobaczymy w jakim też czasie, no nie?
Pelerynka też dużo daje, bo nie muszę ich wszystkich hitać, tylko biegnę i co 5 sekund sobie klikam pelerynkę. Można ich zbierać. Pochwalę wam 9. poziom pelerynki i chyba muszę zrobić już 10, bo mam 150 level. To powinno być idealnie. Także znowu zbieramy ich w kupę i zobaczymy. No pięknie, wszyscy padli na strzała. Nawet nie wiedziałem, że taki mocarny jestem. <laughs> Mocarny. Ale to dobrze świadczy, bo to nam pokazuje, że dam radę bardzo szybko zrobić ten labirynt. Także bijemy sobie tego pierwszego minibossa, małpy i lecimy. Nie jest jakimś specjalnym wyzwaniem. Pięknie. Nabity i teraz zbieramy małpy. One mnie jeszcze rzucają z tego, co jest bardzo dobre, bo mi nabije jeszcze więcej tych skoków z tego, co widzę. To się liczy jako double jump, czy mi się tylko wydaje? No ale dobra, miesza z tym. No zbieramy je i lecimy. O właśnie, tutaj jedna nam się zawiruszyła, także chodź z nami. Dwie naraz nawet biją. Ajajaj. Dobra, mamy wszystkie w jednym miejscu praktycznie. Także bijemy. Nawet nam się już wziął jeden mob z drugiej odnogi. Dobra, mamy to. I lecimy teraz na tą drugą odnogę. Oni już załapali pelerynkę, którą wcześniej użyłem. Trochę minus, no ale trudno. Najwyżej troszkę sobie z nimi poczekamy. Dobra, mamy wszystkich zebrane w kupę. Już prawie. Więc jeden strzał i wszyscy niemalże padają. Także idziemy na parkura. No i te najdragi jeszcze. Z nimi jest najgorzej, bo nie można ich krytować, ale myślę, że sobie jakoś poradzę. A tak z innej beczki to jeszcze 4400 skoków. Uciążliwa ta misja, ale no trudno. Najwyżej potem pójdę spod jakiegoś półbloka i se pospamię spację. Chyba że mi się uda wykonać to w trakcie tych zadań. Co nie byłoby głupie tak naprawdę. Dobra, zbieramy ich wszystkich. Lecimy na brzeg. I tam używamy skilli. Pięknie, rybcie się wszystkie. Teraz skill i czekamy, aż się pozabijają.
Zobaczymy też, jakim wyzwaniem będzie dla mnie Minotaur, chociaż myślę, że jakoś nie będzie to specjalnie wyzwanie. Ale dobra. Po rybach lecimy. Prawie ćwierć miliona HP. Nie. Powinniśmy dać radę. To jest taki tam dwa razy mumia albo dwa razy golem prawie. Tylko gdzie nasz Minotaur się zrespił? A tutaj. No to bawimy się. No powiem wam, że z tym łukiem to on nawet do mnie nie podejdzie, jak tak patrzę. I emocje? Ale jakieś tam są. Ale nie jakieś wielkie. Jak widzicie, jednym skillem zdejmujemy prawie 10% tego HP. W ogóle dodali procenty. To jest też dobre, żeby ktoś dostał, dajmy na to, jak jest event klucz, to chyba 5% trzeba dobić. Było wiadome, nie? Ale dobra, kończymy go. Ostatni skill. I pięknie, mamy to. 4 klucze, 2 delikatne sukna. I jeszcze znajdźka na koniec. To co tym razem? Żyłki. No przydadzą się, ostatnio trochę łowię. Także idziemy otworzyć skrzyneczki w nagrodę. Za to, że daliśmy radę. Zobaczymy, co nam wypadnie. No, nagrody z całego labiryntu plus skrzyneczka. No, nie powala, ale zawsze coś. Także według mnie zadanie wykonane. Dobra, mamy Magdę. Co Magda dla mnie przygotowałaś?
Przygotowałam dla ciebie koło fortuny, na którym wylosujesz jedną rzecz, którą musisz zbudować na swojej wyspie.
No dobra, w takim razie przechodzimy do losowania. No to do wylosowania mamy Pełni Wielkiej Magdy, ambitnie. Ogromna rozdymka, Sokół Millennium. O Boże, to będzie skomplikowane. Pszczółki na całej wyspie, to może wyglądać ciekawie. Pixel art. No, mam już na niego jakiś pomysł. Bałwan, no to nie te święta. I wielka, ogromna dynia, też nie te święta chyba, ale spróbujemy, więc kręcimy.
No, wylosowało nam rozdymkę. Cieszysz się?
Jak najbardziej.
No to zabieram się do budowania. No dobra. Zostało nam zadanie. Zbuduj rozdymkę. Spróbujemy coś tu zbudować. Myślę, że to będzie odpowiednie miejsce. Także mam trochę materiałów, na pewno jeszcze dokupię. Ale spróbujemy. Także lecimy. Powiem wam, te kształty mnie trochę nie przekonują. Więc parę poprawek trzeba tutaj dać. No i powiem wam, widzowie, że skończyłem. Teraz sobie pójdziemy po Magdę i niech oceni moje małe wypociątko. <laughs> Jakoś tak mi się podoba to, co zbudowałem. Myślę, że jej też się spodoba. Także widzimy się za chwilkę. Dobra, no to co? Gotowa na rozdymkę?
Gotowa.
W takim razie fly i obracaj się. Jest tuż za tobą. <laughs>
O Boże, <laughs> jaka słodka! Wygląda bardziej jak zwykła ryba, nie jak rozdymka.
Właśnie nie wiedziałem, jak tą rozdymkę zrobić i tak stwierdziłem, że kolorystykę wezmę jako tako te guziki, jako kolce i tak mi wyszło. <laughs>
Bardzo ładna.
Zadowolona?
Tak.
Czyli zadanie wykonane, mam rozumieć?
Tak, zadanie wykonane.
No i pięknie.